Cześć, witajcie w Totsach z Bundesligi. No i dzisiaj, y, dzisiaj zajmiemy się właśnie omówieniem Bundesligi, co weszło, kogo mamy tutaj nowego i zajmiemy się omówieniem mojej pierwszej ikony Prime w tej edycji FIFA, ponieważ właśnie wczoraj odblokowałem potężnego Davida Beckhama o sto overallu. Tak więc zaraz wam go zaprezentuję. Zagrałem już nim troszeczkę, powiem szczerze, naprawdę wspaniała karta. Już go, już go uwielbiam. Jest dużo lepszy niż ta, swoja, ta jego wersja dziewięćdziesiąt pięć. E, zaraz wam go zaprezentuję. Tylko pierwsze omówimy sobie Bundesligę. Tak więc zaczynamy od, yy, od tego tutaj Francuza sympatycznego na środkowej yy, obronie. sto cztery tempa, naprawdę fajna karta. Yy, z kapitanem. Myślałem, żeby sobie ją odebrać. Yy, aczkolwiek mam pewne wątpliwości, ale za chwilkę wam o tym powiem. Guerreiro moim zdaniem za wolny, ale ogólnie fajna karta. Mm, jednak za Davisa mojego nie wejdzie na pewno, tego jestem pewien. Marcel Sabitzer, ciekawa karta, aczkolwiek też mi nie pasuje nigdzie do składu. Yy, no i Kostic, który wygląda całkiem dobrze i zastanowię się nad jego kupnem z rynku w przyszłości. Joshua Kimmich, który wygląda naprawdę przepotężnie, wszystkie statystyki sto plus. Ym, ale myślę, że mam na razie pomocników dobrych i nie będę ich zmieniał. Mats Hummels, którego, yy, którego myślę, że mm, będzie można polecić, bo sto trzydzieści defendingu wygląda bardzo porządnie. Jeśli chodzi o tutaj tą parę dziewięćdziesiąt dziewięć, to nie polecam. Chyba że ktoś potrzebuje bramkarza, albo lubi, lubi takich napastników jak Andre Silva. Choć myślę, że na takiego, że napastnik w tej cenie, jakiej on będzie na rynku, to za niego można znaleźć lepszych, zdecydowanie lepszych. Manuel Neuer to bramkarz, więc nie wypowiadam się, no z racji tego, że każdy, yy, że każdy, każdy używa takiego bramkarza, jak mu pod zgranie pasuje zazwyczaj, albo z sympatii do jakiegoś. Myślę, że Neuer będzie bardzo dobrym bramkarzem. Potem jest Erling Haaland i Miller. Miller wygląda całkiem, całkiem porządnie. Myślę, że, że fajna też karta. Erling Haaland natomiast szkoda, że nie ma skill boosta do tempa, ale tak to karta też fenomenalnie wygląda. Poza tym totsy o sto overallu no, prezentują się naprawdę pięknie. No i na końcu nasz wspaniały rodak Robert Lewandowski, który jest yy, zdecydowanie najlepszą kartą z tych wszystkich. Może i ma mniej tempa od Erlinga, ale jednak, yy, jednak praktycznie we wszystkich innych statystykach jest lepszy.
Nawet defendingu ma więcej, jeżeli ktoś by potrzebował. I teraz tak, pokażę Wam w moim składzie, co się zmieniło, ponieważ mamy Kundę. Odblokowałem sobie Kundę, wrzuciłem go do składu i jeszcze nie zdążyłem zagrać meczu z nim, bo w zasadzie odblokowałem go dzisiaj, yy, dlatego też, yy, dlatego też jeszcze nim nie grałem. Musiałbym, yy, musiałbym to jeszcze go zrankapować, yy, tak, Davisa, Bailey'ego, Mendiego, yy, Trenta chyba zmienię. Yy, wskoczą kolejne overale, tak więc wszystko się rozwija i nie mam napastnika, sprzedałem Roberta Lewandowskiego z tego powodu, że chciałem ulepszyć Beckhama, no i nie miałem pieniążków. Sami zobaczcie, sto czternaście tempa, sto osiemnaście strzałów, sto trzydzieści pięć podań. Karta wygląda fenomenalnie i gra się nią fenomenalnie. Zresztą zaprezentuję Wam teraz jeden meczyk, zagramy sobie na bota. Zobaczę w którym, chyba w Bundeslidze, tak? Kylian Mbappé nas tutaj oprowadza. Kogo my tu mamy w tym pasie? Na końcu Casteels, no to no nie wiem, czy warto by było kupować z Bundesligi, ale to jak, jak kto uważa. My zagrajmy sobie jeden tej mecz o sto pięćdziesiąt tysięcy monet, bo na pewno taki zasiłek monet się przyda. Możecie dać znać, jak wam idzie w totsach, kogo, na kogo polujecie, czy ktoś w Bundeslidze was bardzo zainteresował i będziecie go odbierali. Bo ja w tym momencie będę, mm, będę doładowywał do Bundesligi, czy nie do Bundesligi, tylko do Premier League, a do Bundesligi raczej, raczej odbiorę sobie tylko tego dziewięćdziesiąt cztery zawodnika. Teraz David Beckham już chciał się pięknie pokazać, ale niestety nie udało się strzelić. Davis, świetnie. No naprawdę ten Davis jest fenomenalną kartą i szkoda po prostu, że, że ma tak niski overall, no bo karta wygląda... Znaczy karta ma statystyki dużo lepsze niż ma overall, więc... Bo on ma dziewięćdziesiąt trzy overall, ja go mam podtrenowanego. No i zastanawiam się właśnie, bo ta karta jest świetna, więc chyba go podtrenuję nawet na... Na sto overall, ale to muszę nazbierać na to monety i treninga. Teraz Ndombele. Ogólnie muszę powiedzieć, że Ndombele się odpalił i często teraz w meczach strzela gole. Sami widzicie, że ma bardzo dobre wykończenie, co jest imponujące. Nie żałuję, że zrobiłem S B C o niego. I nie będę żałował zrobienia S B C o Jadona Sancho, który jest taką małą legendą na, naszego kanału.
Ym, no tak, wiem, że nagrywam od roku, ale, ale jednak on stał się legendą, bo to mm, w zasadzie na, na jego zrobieniu wybił się, wybił się troszeczkę mój kanał. Pamiętam, że tam było chyba pierwsze sto, y, pierwszy filmik ze stoma wyświetleniami z Jadonem Sancho, tak więc, więc zawsze Jadon w serduszku będzie. Yy, choć bardziej, bardziej jestem za Bayernem, to Jadona Sancho po prostu uwielbiam i zrobię jego kartę S B C, w S B C. Choćbym miał dopłacić do niego kilka, ym, kilka milionów nawet, to zrobię tą kartę, dlatego że, że moim zdaniem y, opłaca się zdecydowanie. Jest to Anglik, to po pierwsze łączy się z Trentem Alexandrem Arnoldem y, i na dodatek jeszcze y, jest z Bundesligi, tak więc myślę, że z kimś się tam połączy. A jeszcze jest, jest Anglikiem, więc się połączy też z Davidem Beckhamem, tak więc to dopiero jest super. Więc zobaczymy. Parę dni potrzebuję na skompletowanie kart na niego i powinno być dobrze. Chciałbym strzelić jeden, jed... no nie udało mi się strzelić Beckhamem z dystansu. Chyba że spróbuję jeszcze jeden meczyk tak na szybko zagrać. Ten, gdzie jest tam sześćdziesiąt pięć minut już zagrane, trzeba go dokończyć. Już to popatrzę. Tak, dokładnie, z Bayernem Leverkusen. Dostanę jeszcze punkty z, z Bundesligi, tak więc chwila za momencik, zaraz zobaczymy jego uderzenia. Teraz będzie mógł się pochwalić asystą. Mam nadzieję, że Kuman... No, <laughs> Kuman... Dobra, nie wiem, czy to jest asysta w sumie. Powinna być, no bo to się odbiło od poprzeczki i weszło, więc... Generalnie to poprzeczka ma asystę, ale ciężko to ocenić. Teraz tak, chciałbym przejąć ogólnie piłkę i dać ją Kunde, żeby Kunde pokazał swoje tempo, bo ma go y, aż sto pięć tego tempa, więc, więc Kunde proszę przejąć piłeczkę. Jaki ty masz skill move? O! Tak jak rasowi napastnicy. No i Kunde leci. No i się połamał. Ale to jest obrońca. Nie będziemy od niego wymagali jakichś rajdów. Yy, chwila, moment. Yy, David Beckham. Jesteś, jesteś. Spróbujmy coś zrobić z tego. Uderzenie. Ajajaj, bramkarz wyjął, ale naprawdę leci ta piłeczka bardzo fajnie. Jestem zadowolony, że tak ładnie wyglądają te strzały. Jeszcze raz David Beckham. No to by był spalony. Więc szybko tak zmieniłem. Bo tak to jeszcze mamy jedną okazję. On jest prawonożny, ale spróbujemy strzał. Uuu, hu, hu, hu. Strzelił z fałsza i to po ziemi. No, pięknie, pięknie.
Takie wykończenie się szanuje, naprawdę. Świetne uderzenie. Na takie liczymy, panie Davidzie. Już jestem zadowolony z tej karty, naprawdę. Widzę, że to nie błąd. Musiałem zapłacić siedem milionów monet, żeby ulepszyć go z dziewięćdziesięciu pięciu na sto. I myślę, że te pieniądze nie były zmarnowane, tylko, tylko dobrze, dobrze zainwestowane. Przejdźmy sobie w takim razie teraz do zakładki Bundesligi już tutaj. I odblokujemy sobie jeszcze... Ym, hmm, odblokowałbym to, ale chyba do tego musimy zagrać skill game'y. E, tak więc ym, zagramy sobie cztery skill game'y i dostaniemy siedemdziesiąt pięć ym, bilecików i sto punktów. Tak więc y, już to będzie. Pyk, Rooney. Cóż za uderzenie prosto w bramkarza. Okej. Rooney, jeszcze raz. Dobre wykończenie. To się szanuje. Rooney. Bardzo dobrze wykończył. I tym razem. I jeszcze raz Rooney. Może teraz Cristiano strzeli. Fantastycznie. Udało się zaliczyć. Więc przechodzimy do kolejnego. Jeszcze tutaj punkciki. Bardzo ładnie. Jeżeli oczywiście nie subskrybujesz tego kanału, no to, no to zachęcam do zostawienia suba, bo lecimy po pięćset. Mam nadzieję, że szybko się uda. Potem po tysiąc będziemy lecieli, tak więc, ym, więc zostawiajcie suba. Teraz odcinki będą się pojawiały coraz częściej, mam nadzieję. Ym, a na pewno przez wakacje będą się pojawiały dość często. Nie obiecuję, że codziennie, bo mam dwa wyjazdy, aczkolwiek poza tymi wyjazdami będę się starał, będę się starał często wrzucać. Powtarzam tego skill game'a, bo jednego trzeba, wydaje mi się, że ten jest najfajniejszy do powtarzania. Mm, ale chwila, bo to był trzeci skill game? <laughs> Ja zagrałem trzy razy, nawet się nie zorientowałem. Ym, dobra, to potem najwyżej sobie zagram jeszcze ten, tego skill game'a. Możemy sobie odebrać, o, to tokeny. Tak więc ym, pierwszy zawodnik z Bundesligi y, zaraz do nas wpadnie. Jeszcze sobie odbierzemy prawie czterysta tysięcy monet. Yy, super. No i tego Lacroix, Lacroix'a, nie wiem, Lacroixa, nie mam pojęcia, jak się go czyta, przepraszam. Odbierzemy sobie i zobaczę, co z nim zrobię. Może go sprzedam, a może go zostawię. Yy, to się zobaczy. Mamy w sumie możliwość odpakowania dwóch zawodników, tak więc Wamangituka, jeżeli będzie Wamangituka, to nie robię Jadona Sancho. Ale na pewno nie będzie. Pierwszy Tapsoba. Tapsoba swoją drogą też nie wygląda jakoś źle. Nie wiem, czy jest coś warte na rynku, pewnie nie. I teraz monety.
Dokładnie tak. dwieście pięćdziesiąt tysięcy monet. No świetne trafy, po prostu świetne, fantastyczne. Nie ma co. Patrzę, kto tu jest. Jest no ten Łaman wygląda fajnie też, ale Jadon Sancho myślę, że będzie jeszcze lepszy. Zobaczcie sami zresztą, tutaj jest Jadon. Może Wamangituka miał, miał więcej tempa, ale mniej strzałów i w ogóle. Więc ja chyba sobie tego Jadona odbiorę, jeżeli tylko będzie taka możliwość. Bo potrzebuję, no potrzebuję trochę zawodników. No i jestem przekonany, że przepalam Alabę. Przepalam Tapsobę. I zastanawiam się, czy nie przepalić yy, Huntelaara. Wrzucę go na razie tutaj. Potrzebuję dwóch toców z Bundesligi. Szkoda, że tam nie wypadli już. Ale jeżeli... No w sumie to... No to szkoda. <laughs> Szkoda, że tam nie, nie, nie wpadli właśnie, ale jeżeli zagram sobie tutaj w Bundeslidze, to dostanę... Nie, bo to znowu z Ligi Portugalskiej jest. Ech, nie mam, nie mam skąd dostać, dostać zawodników, musiałbym ich kupić z rynku. I się nad tym zastanawiam, dlatego że w sumie fajnie by było ich kupić z rynku. Yy, zaraz zobaczymy. Co muszę sprawdzić? Ligę. Dobra, liga. To z Bundesligi. To ten Mukiele całkiem ciekawie wygląda, ale nie będę go kupował. Yy, chwila, zobaczę. Cena tak dodajmy do pięciuset tysięcy. Zobaczymy, czy ktoś będzie. No są karty, tylko wszystkie sprzedane. Hmm, co by tu zrobić? sześćset tysięcy dać za Totsa, którego można łatwo trafić. Tapsoby nie chcę, bo Tapsobę mam i nie przepalę go. Jest Baku Kamada. No, fajnie by było kogoś upolować trochę tańszego. Dobra, zaryzykuję chyba i kupię Kamadę. Niech będzie. Kupiony. No wiem, że może teraz trochę tak tracę coinsy bezsensownie. Ale kusi mnie, żeby tego Jadona odebrać jak najszybciej. Wiem, że nie zrobię tego teraz, ale może zrobię to za niedługo.
Mm, bo potrzebuję jeszcze trochę monet, żeby sobie kupić drugiego zawodnika. Albo po prostu, żeby... Yy, albo nazbierać czterdzieści pięć gemów. Chwila, moment. czterdzieści pięć gemów. Uzbierałoby się, uzbierałoby się. Tutaj dostanę dwadzieścia. Za reklamkę obe-, za reklamkę obejrzaną też dostanę. Otworzę jeszcze paczkę w sklepie. Jakoś to uzbieramy. Jakoś to uzbieramy. Za chwilkę to będzie. W takim razie mm, odbierzmy tylko to. Nic tutaj specjalnego nie ma. Ja w takim razie obejrzę reklamkę, zaraz do Was wracam. W takim razie mamy obejrzaną reklamkę. Teraz sobie bierzemy tutaj dwadzieścia gemów i mamy idealnie. I teraz po prostu będziemy musieli trafić kogoś innego niż, niż tych dwóch zawodników, których już posiadamy w swoim klubie. Mam nadzieję, że, że trafiłem w odpowiedniego, kupując, kupując właśnie Kamadę zamiast Baku. Ale zaraz to sprawdzimy. Jeszcze możemy sobie odebrać, odebrać tutaj sto sześćdziesiąt tysięcy monet, które potem mogą ułatwić nam zakup ewentualnie tego Baku, jeżeli by trzeba było. Tak więc już to sprawdzamy sobie. Ym, tutaj muszę kupić yy, paczuszkę za tokeny. Mamy sto tokenów. I leci, proszę zawodnik, dajcie zawodnika. No nie, <laughs> czemu Kamada? Eee, ja wiedziałem, że to się tak skończy. Ja wiedziałem, że to się tak skończy. No i, no i, no i co teraz? No ja tracę generalnie jakieś trzysta czterysta tysięcy w tym momencie. La Cabaret. La Cabaret po prostu. Kamada. Dobra, ja go wystawiam po prostu za trzysta tysięcy, mnie to nie interesuje. Ktoś go kupi, to go kupi. Nie, to nie. Jak można tak kasę stracić? Jak można? Po prostu to jest niesamowite. Trzeba mieć mega łeb do interesów. Yy, sprawdźmy jeszcze to. osiemdziesiąt dziewięć yy, Bundesliga T O T S. I może jakiegoś się uda do tych czterystu pięćdziesięciu tysięcy yy, wyszukać. Jakiegoś jednego baku chociaż. Ech, no niestety chyba się nie uda. Refresh.
No i teraz nie wiem, co zrobić. Teraz może być problem. Yy, spróbuję jeszcze sprzedać jakiegoś zawodnika tutaj po cenie sugerowanej. Chociaż jednego. Chociaż jednego. Jakiegoś, yy, który byłby warty sprzedania. Dobra, niech leci on. sto tysięcy, jeżeli się sprzeda za sto tysięcy, to mamy, mamy jeszcze na odcinku Jadona Sancho. Mam nadzieję, że będzie, nie będzie słabszy niż był w zeszłym roku, bo naprawdę ten zawodnik zrobił dla nas już bardzo dużo i chciałbym, żeby historia zatoczyła koło i żebyśmy znowu mogli się cieszyć jego, jego wspaniałą grą w naszych barwach. Szkoda, że nie mogę tutaj wrzucić kogoś spoza Bundesligi, bo, bo mam parę tych totsów, które by się przydało przepalić. Ale to nie są zawodnicy z Bundesligi niestety. Musimy w takim razie jeszcze chwilę zaczekać. Jeżeli on się nie sprzeda, no to, no to Jadon Sancho będzie odebrany w inny dzień. Niestety. Postaram się wrzucić jeszcze jakiś odcinek, może we wtorek, ale żeby był pomiędzy jakby pomiędzy nowymi totsami a starymi, bo teraz tak wrzucam średnio jeden odcinek właśnie z totsów na tydzień. Wtedy tylko jak wychodzą nowe karty. A myślę, że na pewno obejrzelibyście odcinek częściej, więc, więc tak zrobimy. I patrzę jeszcze, czy by tutaj sobie nie zrobić... No nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tego, tego się w ogóle nie opłaca. Myślałem, żeby, że można tutaj przepalić na przykład czterech dowolnych zawodników o overallu osiemdziesiąt osiem plus i dostaję tego La, La, Liga N O S Startek, no ale nie ma tak dobrze. No ten Rafa wygląda całkiem dobrze, całkiem dobrze. I Sergio Oliveira też nie najsłabiej. No ale niestety. Nikt nam się nie sprzedaje na razie. Popatrzę jeszcze, może, może się ktoś znajdzie w dobrej cenie. Jakiś Baku przypadkiem. Ale chyba nic z tego. Chyba nie będzie nikogo. Dam jeszcze czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące, żeby w razie czego, ale wydaje mi się, że nikogo nie znajdę.
Nie ma nikogo. Nie ma. Trudno. W takim razie Jadon Sancho będzie odebrany w kolejnym odcineczku. Znaczy ja go zrobię i po prostu zaprezentuję wam go. Skład do tego czasu już powinien wzrosnąć o kolejne overale. Tak więc wszystko się rozwija, mam nadzieję, w dobrą stronę. No i ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Oczywiście yy, piszcie w komentarzach, co wy trafialiście, co dostaliście, co odbieracie. No i do zobaczenia w takim razie, myślę, że już za kilka dni. Cześć!